Witajcie w tym materiale. E, pokażę Wam moją kolekcję gier z LEGO na różne konsole. E, już kiedyś taki film pokazywałem, ale to robiłem, ale to było cztery lata temu i od tamtej pory no trochę się zmieniło. No, więc jest co pokazać. Ale oczywiście pokażę to samo, to, to co już miałem te cztery lata temu. To jest Lego, Lego Racer dwa na Game Boy Advance. Oryginał. Za piętnaście złotych był kupiony. To jest Lego Island dwa też na Game Boya. Oryginał. Mam nawet instrukcję po polsku, bo z polskiej dystrybucji. I też za piętnaście złotych było kupione. Na Allegro. Obie te dwie gry. Co tam dalej? Lego Indiana Jones na P S dwa. Lego Batman na P S dwa. Lego Star, Star Wars dwa na P S dwa. Instrukcji nie ma. I Lego Star Wars, Lego Star Wars jeden na P S dwa. Nie ma instrukcji, płyta Platinum. Co my tu dalej mamy? Lego Star Wars dwa na Nintendo D S. Gra no dość taka, no krapowata można powiedzieć. Nie udał mi się ten port za bardzo. Znaczy krapowata. Konsola stara, znaczy, bo to w ogóle przez inną firmę jest zrobione, dlatego jest taka krapowata. Nie, o, nie przez nich, tylko przez nich. Więc ten port no jest taki no nieudany. Strasznie przymula, mieli, bo gra jest bardzo taka otwarta, ma takie dużo takich lokacji w trzy D, tak na duże, na duże konsole czy komputery. A to jest Nintendo D S, Nintendo D S sobie z tym po prostu nie radzi i strasznie mnie potrafi po prostu mielić tą grą.
No ale przeszedłem, grę przeszedłem. Jak kupiłem. Do kolekcji jest. Ale drugi raz tego chyba nie będę przechodzić. Bo to nie na moje nerwy. No. Może aż tak źle nie było, no ale to... Można lepiej. Lego Batman na D S a to oczywiście normalnie się gra, fajnie się gra. Chyba dwa razy to przechodziłem, a, a można i trzy, więc naprawdę fajna gierka. gierka. Lego Ninjago na D S a. W sumie tej gry chyba nigdy nie ukończyłem do końca. Jakiś tam poziom był trum, trum, trudny dla mnie. No chyba będzie do tego wrócić w sumie, dlaczego nie? Za dwie dychy to dałem, nie za, tylko za dwie dychy. To też za dwie dychy na tej samej, to jest ta gra na tej samej zasadzie, Lego Battles. W sumie to najpierw ta gra powstała, Lego Battles miała na, na, najpierw powstało, a potem dopiero to. Tej gry w sumie też nie dokończyłem do końca. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. No wiem. No też tak samo. Utknąłem na jakimś poziomie i, i tak tkwię. Lego Ninja, <laughs> Ninjago. Lego Indiana Jones na D S a. Przeszedłem grę, fajnie się gra. Chyba nawet dwa razy. Lego Ninja... <laughs> Ninjago. Lego Indiana Jones dwa na Nintendo D S. A tu instrukcji już nie ma. Instrukcji nie ma. Tragedia. To akurat przyjechała z Wielkiej Brytanii. Ta jest i nie ma instrukcji. Ta chyba też przyjechała z Wielkiej Brytanii, ale nie pamiętam.
Nie, chyba tylko ta. Sporo tego zamawiam, zamawiałem, więc człowiek już gubi się, co gdzie kupywał. Lego Legends of Chima. Wydanie na Francję i Holandię. Bez instrukcji. Ojeju. Zapomniałem o tych pierdółkach. Jakieś pierdółki nikomu niepotrzebne. Ale tu jeszcze mam Lego Star Wars The Complete Saga. Bez pudełka. Muszę sobie pudełko kupić. Znaczy, kupię komplet po prostu, będzie święty spokój, a to, a to sprzedam. Dobra, pauza była. Tu jest Lego Harry Potter lata jeden cztery na D S a. Komplecik. No, jest to gra Lego inna niż wszystkie, bo to się steruje, jeśli się nie, nie mylę, rysikiem po ekranie dotykowym, bo gra się dzieje na ekranie dotykowym, na tym, na tym dolnym, a nie na tym górnym. Yy, już nawet nie pamiętam. Chyba tak, dotyko, się nie chodziło strzałkami, tylko właśnie chyba tym rysikiem się kierował postacią. Albo jeżeli się kierowało nawet strzałkami, to też dużo było e, tych akcji na ekran dotykowy. Ale wiecie co? Już nawet nie pamiętam. Już mam taką... Control pad. No nie, to chyba się chodziło, chodziło normalnie strzałkami. A... Tak? Nie, nie, nie. No właśnie, po ekranie dotykowym się ruszał postacią.
No bo ciekawe, bo to inna gra Lego niż wszystkie. Na inny sposób. Lego Piraci z Karaibów na Wii. Lego Batman dwa na Wii. Pamiętam, chyba kupiłem to za mniej dwadzieścia złotych na O L X. Więc za takie pieniądze to po prostu no za mniej niż dwie dychy na Wii to jeszcze Lego. To jest Lego Indiana Jones dwa na Wii. Ta to jest z Wielkiej Brytanii do mnie przyjechało, pamiętam. Bo było to z tym trochę zabawy. Miało być tanio, ale okazało się, że oni mi wysłali inną grę. Musiałem tamtą odsyłać, potem przysłali mi kompletną. Na tej odsyłce to niestety chyba najgorzej mi wyszło. No to nie no, w sumie mi zwracali pieniądze za, za zwrot. No ale nie pełną kwotę. No cóż, no cóż. Jest. Dziwne, że mam tylko trzy gry Lego na Wii. Myślałem, że, mo że mam tego więcej. Eee, nie, no tylko trzy gry mam na Wii. A to ci dopiero niespodzianka. Kolejna to jest Lego Ninjago na Xbox One. Powiem tak, nie pamiętam, czy kupowałem to w, w Teksie, czy na giełdzie, że ma te oklejki, naklejki z Teksa. Lego Batman trzy, poza Gotham.
Lego, Lego The Movie Video, Video Game. No, szkoda, że tu nie ma żadnych tych obrazków, ale tego co widzę, to nie do sprzedaży osobno. Nie był taki zestaw. Zapewne z klockami Lego. Lego i Niemocni. No, nie to gra z polskiej dystrybucji, ale ma dubbing po polsku, więc no, fajnie by było. Fajnie by było, jakby to polska dystrybucja, polska okładka. O. Lego Marvel's Avengers. No, nie jest to polskiej dystrybucji znowu. Szkoda. Ale komplecik. Lego Marvel Super Heroes dwa. Znów nie jest to gra z polskiej dystrybucji. Ale komplecik. Cała instrukcja. Bardziej chyba dla reklamy, która jest tutaj. <laughs> Wydrukowali ją. I ostatnia gra Lego, którą posiadam, to jest Lego Star Wars The Skywalker Saga. Kupiłem to w dniu premiery, znaczy jeszcze przedpremierowo to sobie zamówiłem. Choć ogrywałem dopiero jakieś kilka miesięcy później, bo tak się jakoś to zabra- zabrałem. Niestety. Niestety, mimo że kupiona na Allegro od polskiej firmy, to niestety wydanie jest angielskie, a nie z polskiej dystrybucji. A szkoda, w ogóle tu jest... Z tym w ogóle było takie, yy, taka przygoda, że kurier połamał pudełko. Miałem połamane pudełko, napisałem do nich, że pudełko jest połamane, no to przysłali mi nowe. A okładka jest pod tego Xbox Series X, a tam okładki są większe niż w One, niż na Xbox One. A przysłali mi pudełko nowe na Xboxa One i po prostu wystaje. Okładka wystaje ponad folię. Po prostu szkoda gadać. Człowiek wydał na to ponad dwieście złotych, a oni nawet nie potrafią dobrze zapakować, żeby pudełko się nie połamało.
O właśnie. dwieście dziewiętnaście złotych, ile to Electronic Dreams. O nich tu zamawiałem. Ojej. Jedyna gra w mojej kolekcji, którą kupiłem nową. Znaczy w dniu premiery, bo nową jeszcze kupiłem sobie Tomb Raidera na One właśnie. Ale myślałem, ale myślałem, że to jest używana kopia gry. A to się okazało, przyjechało, a tam nowa folia zafoliowana. Ale tak to wiecie, domyślnie sam siebie kupiłem specjalnie taką nówkę. Nawet ja taką, nawet ja takie kupuję. <laughs> Kupuję. Jedyna gra jak na razie. Bo gigantyczna gra. Ja przy tej grze chyba spędziłem ponad sto godzin. Mam nawet zrobione yy, to osiągnięcia Xboxowe na sto procent. Choć te osiągnięcia Xboxowe to same się zrobiły. Ja tam w ogóle nie zaglądałem, ukończyłem grę, patrzę, sto procent zrobione. Osiągnięcia Xboxowe. Jakim cudem samo się zrobiło? Tego nie wiem. Więc trochę tych gier posiadam. Gier Lego. Jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, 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 dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. A, no i przypomniało mi, mi się, że mam jeszcze Lego Jurassic World na peceta. No ale to jest na Steam. cztery lata temu liczyłem to do kolekcji, dziś tego nie policzę. Tu mam dwadzieścia pięć, z tym Jurassic World to byłoby dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć gier, znaczy dwadzieścia pięć można powiedzieć. No dwadzieścia sześć, tego Jurassic World też mogę sobie pograć. Yy, dwadzieścia sześć. cztery lata temu było ich dziesięć. Z tamtą, tym Jurassic World było ich dziesięć. Tu mamy o szesnaście gier więcej w ciągu czterech lat.
Jeszcze cztery lata ponoć. Czyli cztery gry rocznie. No, jak widać. Rozrosło się. A to nie wszystkie gry Lego. Oj nie, jeszcze tego będzie. Nie wiem, nie wiem czasami, czy nie drugie tyle. Oj, nie wiem właśnie. Trochę tego jeszcze mam do zebrania. Zobaczymy.